Yo, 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 witam was, Opsi. Mam dzisiaj dla was przygotowany materiał, który jest późno, miał być bardzo dawno temu. Dwa dni walczyłem z tym, bo po prostu miałem takiego przypała w tym glitchu, że wszystko robiłem dobrze, ale cały czas moja postać respiła się bez stroju, którego, którego modowaliśmy, którego tworzyliśmy. I szukałem wszędzie odpowiedzi na różnych społecznościach i po prostu wiem, że zdarza się to kilku osobom, ale bardzo mało ludzi tak ma i, i po prostu nie szło nic z tym zrobić, aż w końcu mi się udało. Znalazłem już system na mnie i podejrzewam, że wielu z Was również, tym właśnie, którzy mają ten system, wiem, że ten błąd, wiem, że właśnie U P I pod filmikiem też Ziutek tam pisałeś, więc y, udało mi się, jak to oglądasz, no to jak widzisz, y, walczyłem od samego początku, dlatego nie było żadnego filmika związanego właśnie z Save Wizardem, tymi strojami. Wiem, że to jest gorący temat, dlatego chcę wam dzisiaj pokazać y, mojego stworzonego y, Space Rangera. Oczywiście pierwszy mój modowany strój, który, który robiłem tą metodą, to oczywiście Space Ranger Helmet, bo jest moim zdaniem to jest najbardziej potrzebny i, i cieszący element w grze. A więc chcę wam właśnie pokazać tą metodę dla tych, którzy mają te problemy, oraz myślę, że ludzie, którzy wychodzi wam to tak w kratkę, to także chcę wam pokazać, właśnie skorzystajcie, bo myślę, że ten sposób pomoże.
Jest to troszeczkę dłuższy sposób, ale tam nie dużo, bo właściwie nie dokładamy nic więcej, żadnych etapów, a tylko właśnie trochę więcej czasu. I, i tutaj no, generalnie glitch jest prosty, ale różnie to działa, u każdego jest, może być inny efekt i wiadomo, różnie to robicie, tak jak na przykład sam początek glitcha. Nieważne, czy tu jesteście postacią taką, czy, czy w samochodzie, czy jakoś inaczej. Tutaj macie różne etapy, niektórzy od razu dołączają do sesji dla zaproszonych. Jeżeli wam to działa, to oczywiście, jeżeli wam to nie działa, no to musicie skorzystać ze znajomego lub po prostu, ja nie korzystam ze znajomych, nie korzystam też z drugiej konsoli, po prostu robię to solo, czyli wchodzę na dashboard w znajomych i dołączam do któregokolwiek znajomego, który po prostu gra w G T A pięć. I to jest wszystko. Jeżeli znajomy ma inny tryb celowania, czy też ma sesję dla zaproszonych, to po prostu dostajecie komunikat, który zobaczycie. Ja go tylko potwierdzam i wtedy generuje mi nową sesję publiczną. Teraz do niego dołączyłem i teraz dostanę komunikat, że właśnie jest sesja dla zaproszonych. Oczywiście ją potwierdzam i teraz mnie automatu wczytuje do jakiejś tam wybranej sesji publicznej. Teraz tak, jeżeli robicie strój od podstaw, czyli bez żadnych tam dodawania jakichś elementów w akcji Szemrany Glina, no to najlepiej sobie zrobić po prostu standardowy strój. Ja będę używał tego w czapce, w okularkach, taki ten drugi tam chyba jest właśnie ten w spodenkach. I potrzebujecie tylko właściwie jeden strój. No i jakiś obok, żeby wiedzieć, że tam osiemnastą pozycję miałem, no to obok biorę sobie kolejny jakiś tam mój przykładowy strój. No i będziemy tutaj w pobliżu robić, oczywiście wszystko wiecie pewnie już wcześniej, widzieliście przecież, nie? No to w pobliżu próby czasowej udajemy się do akcji ze spadochronem. Robimy to wtedy, kiedy właśnie robimy torbę. Za każdym razem, jak przenosicie strój z torbą, to, to musicie to zrobić, żeby mieć zapisaną torbę na stroju od razu. Ja robię od razu calutki za jednym razem strój, także nie mam tutaj czasu na bawienie się potem z torbami, więc robię od razu. Dlatego trzeba wejść w tą akcję, odpalić ją na e, swobodnie tam samemu, no i po prostu zaliczyć jedno kółeczko i wyjść przez akcję, przez telefon, opuścić akcję. No i respimy się naszą postacią, którą tam weszliśmy w tą akcję. Teraz już proponuję tutaj nie zmieniać stroi, tylko właśnie wybrać tą postać, ten strój, którym żeśmy byli na tej akcji. No i udać się teraz gdzieś w górę, obojętnie jak, czym, czekolwiek możecie tam wezwać SecuroServ, śmigłowiec, możecie jakkolwiek tutaj się wybić, po prostu skoczyć z, z jakiegoś pojazdu, którym latacie, odpalić yy, Spadochron i teraz wejść w interakcję w stroje i ustawić na ten właśnie strój standardowy moją osiemnastkę w przy-, tym przypadku. I w momencie jak spadniemy na ziemię i nasza postać tak wstanie i będzie ściągała ten spadochron, no to wtedy klikamy ten strój, czyli już ściąga, bęk i teraz potwierdzam i tyle. Teraz anulujemy ten komunikaty, tę interakcję, no i wzywamy jakiś pojazd swój lub używacie z ulicy i jedziecie na próbę czasową. D-pad w prawo, żeby ją rozpocząć. Trzymacie D-pad w dół, Michaela wybieramy postać, potwierdzamy i respimy się teraz już w najważniejszym punkcie. Tutaj, gdzie właśnie musiałem trochę powalczyć. Oczywiście to nie jest tylko ten sposób, bo musiałem całego save'a od nowa robić, cały nowy zapis gry od podstaw czyściutkiego, zrobić go na nowo w Save Wizardzie i dopiero wtedy mogłem ruszyć tutaj. Tutaj oczywiście to mi cały czas działa, mi tylko końcowy etap nie działał, ale tutaj musimy się oddalić. Jeżeli macie taki problem jak ja, że nie respimy się w ogóle z tym strojem, to musimy się oddalić bardzo daleko. Słuchajcie, daleko. Nie tak jak tam widzieliście, pokazywałem z pistoletu, z, ze snajperki tą moją postać, to zazwyczaj tyle starczy każdemu. Ale jak macie ten problem co ja, musimy się oddalić daleko. No, tak jak ja tutaj. I teraz wchodzę ponownie na Michaela i zobaczcie, mam chmury, wczytuję mi w chmury i właśnie o to chodzi, musicie mieć te chmury. Jeżeli nie macie tych chmur, jesteście za blisko i po prostu od razu się respicie, e, tym strojem modowanym, e, który tam właśnie, który tam macie przygotowany, no to nie uda wam się przenieść tego stroju. Mój przypadek, mówię cały czas mój, bo każdy tutaj, wy możecie nie mieć takiego problemu jak ja miałem. No i teraz jeszcze standardowo wchodzę na Trevora i z Trevora wracam na Michaela, żeby mieć tę pewność, że ten strój się tam zapisał i przejdzie. Teraz tak samo ja już tu nie wiem, czy tutaj trzeba tak daleko odbiegać, ale dla świętego spokoju tak zrobiłem i tak robię teraz, bo mi to cały czas wychodzi. Każda próba mi przechodzi strój, także, e, teraz, e, tak robię po prostu, no widzicie ile biegnę, nie? No i tak już przebiegnę, to teraz już robimy sesję tylko dla zaproszonych. Lekkie tam wczytywanie mamy, troszkę długie do wczytywania, no ale... I bang, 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 bang! Je, je, je. Mamy naszego Space Rangera całkowicie calutkiego, od razu przeniosłem sobie. I jest to mój, no taki wymarzony, wymarzony, no brakuje mu tylko tej plakietki I A A, ale niestety nie można jej zrobić teraz. No i, i w sumie dałem mu wszystko, co można było dać, czyli dałem mu tutaj i, i kaburę z bronią przy pasku i tutaj widzicie ma naklejki, niewidzialne ręce, buty motocyklowe, rękawice motocyklowe, torbę.
No i oczywiście Space Ranger Helmet. Także tutaj jest bombeczka moim zdaniem. Mój, mój wymarzony strój Space Rangerka właśnie powinien wyglądać tak. No i teraz musimy zapisać. Musimy go zapisać, oczywiście jest torba, no to musimy go zapisać standardową metodą. Udajemy się w miejsce, gdzie są maski przy plaży. Oczywiście lecimy tam jakimś pojazdem latającym, wzbijamy się tak w miarę, żeby mieć czas na otwarcie i wylądowanie czyste właśnie w tym miejsce, gdzie sprzedaje pan maski. Czyli rozkładamy spadochronik i tutaj wtuszamy te klawisze górne od J-pada i udajemy się tak, żeby trafić centralnie temu typowi w ladę, z, tam, żeby po prostu najlepiej ja tam zawsze walę z lewej strony i od razu jak walniecie, on się przewróci, ta wasza postać. Lepiej sobie tu tak z przodu walcie, nie? Ja tutaj akurat tak miałem jakiś dziwny ten lot, że tak bokiem wszedłem, ale trafiłem w tą ladę i szybciutko teraz przyjmiemy gałkę w przód i spamujemy w prawo, cały czas spamujemy w prawo, aż nam się pokaże zapis. Jeżeli nie, no to musicie po prostu znowu wezwać jakiś, jakiś pojazd latający albo wsiąść do tego opresorka, który tam gdzieś wylądował i znowu ta sama próba. Tutaj możecie powtarzać to nawet tysiąc razy, aż wam wyjdzie. Ale to jest banalnie proste. No i teraz tylko zapisujemy strój. Pamiętajcie zawsze, ale to zawsze zapisujcie, potem róbcie usuń trójkątem i znowu zapis. Czemu? Temu właśnie, że dzięki takiemu zapisowi jakikolwiek zrobicie strój, czy tam zrobicie transfer, czy cokolwiek, co kiedyś tam pisaliście, że często wam znikają stroje, to właśnie jak tak zrobicie, to wam nie znikną, bo to, że wam znikają, to jest zły zapis waszego stroju. I tylko właśnie to jest dlatego usuwają się wam niekiedy jakieś stroje, jak zrobicie coś, coś innego, nie? No chyba że ten strój oczywiście ma coś, co jest, co jest na czarnej liście. No i zobaczcie, teraz zmieniłem strój, Space Ranger już jest, D-pad, zmieniłem strój, wróciłem i jest calutki, taki sam. No brakuje mu tylko tej rureczki, ale tą rureczkę dołożymy tam spokojnie, to nie jest problem. No, a więc to jest wszystko z mojej strony. Zobaczcie sobie, jakie tutaj mamy petardy, bombeczki i Space Rangerki konkretne, z okładki też moich ziomeczków Space Rangerie, także są metodki, jest metoda, korzystajcie i pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy, że u Opsiego, u moich ziomeczków nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla was, nie ma lipy. Yo, yo, yo.